Dobra, tutaj May i zapraszam Was na pierwszy odcinek z serii Let's Play Pokemon Emerald. <clears throat> Chodzimy nową grę. No i teraz profesor Birch mówi nam o świecie Pokemonów, bez których świat by nie istniał, że są naszymi przyjaciółmi i coś tam, coś tam, coś takiego. Ja jestem dziewczynką oczywiście. No i nazywam się oczywiście May. M, A, Y. Na dyslektyku. Mam jakieś fajne znaczki? Niestety. Tak, jestem May. Wiesz, nie wpadam na to. Musiałem ci podać moje imię, zanim wpadniesz. No ale trudno. Więc... Dobra, coś tam, coś tam. Jesteś gotowa? Zaczynamy. Idziemy w ciężarówce. Jak byłam mała, myślałam, że są jakimś robotem czy czymś tam. Ale nie, ona po prostu pilnowała towaru, musi nie uległ zniszczeniu. Wychodzimy z ciężarówki i czeka nas mama. No i musimy tutaj trochę się postarać. Tutaj już pierwszy szczegół taki, że pierwsza rzecz, która się różni w różnych wersjach, Ruby i Sapphire, że Machoki chyba tutaj nosiły, a tutaj te ewolucje Makopa? Jakoś tak, nie wiem jak się nazywa dokładnie, dokładnie nic takiego. Ale jego trzecia ewolucja. No i dobra, idziemy do pokoju i musimy sobie zegar. Lecz najpierw pójdźmy, weźmiemy sobie potion, bo się nam przyda potem. No i ustawiamy zegar. Nie wiem, może być o tak. No, tak jest. No. No, wszystko tam w jednym pokoju. No dobra, i potem wychodzimy. No i mama nas woła, bo co? Nie wiem. Nie wiem, po prostu zwołała, dobra. Patrz, to jest sala w Petersburgu. Może tata tam jest. O, to koniec. Super, nie widziałem taty. Bo jej tata jest liderem sali. No ale nie będziemy na razie z nim walczyć. Nie zapomnijmy. I idziemy do sąsiada. Oh, you're May. Ty jesteś May. Our new next door neighbor. Jesteś nową sąsiadką drzwi obok? Cześć. W każdym razie. Pominiemy sobie to. Idziemy do pokoju. Na górze. Spać pierwsza. Spać.
Hej, ty... Kim ty jesteś? O, jesteś May! Nieprawda? Jakiego? Mieszkasz w domu obok, prawda? To jest Brendan w każdym razie. Nasz taki wróg jakby. I tak. Tutaj chyba już nic nie ma do zrobienia. No właśnie, profesora Bircha nie ma, tego już się nie będę wyrażać. Ze względu na młodszych widzów. O, patrzcie, skrzynka. Hop, pomocy! Cześć! Tak. Tak, on jest there. <laughs> Nie wiem. Proszę, pomóż! Moje torbie! To pokebole. Fajnie. Ja biorę sobie. Patrzcie, macie do wyboru. Macie do wyboru trawiastego Treecko, wodnego Mudkipa. Macie jakiś śliczny, śliczny. No i powiem wam tylko, że Treecko ma jeden typ w ewolucjach. Ma cały czas trawiasty. Ale ten Torchic ma w ewolucjach ma ognisty i waleczny, a on ma chyba wodny i ziemny, więc ja biorę Torchica ze względu na to, że w anime był Torchic dla mnie. No i teraz walczymy. Czy Torchic sobie poradzi? Oczywiście, mój kochany Torchic, Torchic, no. Ślicznie. <clears throat> No, pięknie. Tak, tego nazwę. Ty. Żeby było ładnie, estetyczne imię. To... Chick. Jest Torchic, czy nie? No, jest super. Great, make me happy. Jest już. Mamo, gdzie moje buty do biegania? A, no to się nie potrzebujemy buty do biegania. <coughs> Głupo. Chcę sobie teraz trochę podtrenować. No to się przyda. No i tak. Teraz jest ważna rzecz. Jeżeli ominę jakiegoś trenera, żeby z nim nie walczyć, tylko ominę, to możecie mi dać za łapkę w dół, bo ja często mijam trenerów, kiedy mi jest potrzebny exp. Bo to nie jest mi warto. Więc możecie mi zadawać łapki w dół i w komentarzach mi pisać, że nie byłam tu, tu i tu, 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 bo tu był taki trener i taki, i taki. A on na przykład ma super, to jest super expa dla na przykład takiego i takiego Pokemona. No i już. Wasz komentarz zostanie uznany. No i dobra, co tu mamy? Dobra, nic ciekawego nie znajdziemy. Musimy z nim pogadać. Cześć! Ja pracuję w Pokemon Markecie Pokemon. Czy pójdziesz za mną? To jest Pokemon Mark. On ma niebieski dach. Dostałem information od niej. Fajnie, dzięki. Mój Torchic potrzebuje siódmego poziomu, żeby mi było łatwiej. Może tylko nie... Gdzie ja idę? Muszę czekać. Ja idę... Na życie gier. A tu mogę iść? Mogę tu iść? Mogę? A, czekaj! Proszę, nie idź tam! Czemu? <coughs> Czemu nie? Dobra, idziemy do góry. Mogę tu? Nie, nie. Idziemy do góry. Chodź, teraz Pokemonki. <coughs> Dobra, potrzebuję picia. No myślę, że rzeczywiście. No. Biegam z tym gościem. Dobra, pójdziemy. No i patrzcie, kto to jest? Jak nie kto inny jak Brendan. Brendan, okej. Okay. Wygram z nim, bo ma na piątym poziomie Mudkipa. No widzicie. Więc pięknie. On zawsze będzie grał Pokemona, którym będzie ciężej wygrać. Powiem tak. To jest trudne. To jest trudne. Bo trzeba dużo tego Pokemona, wszystkie Pokemony, które masz, trzeba po prostu. Więc tak, Brendan. I'm hanging back my dog right now. Aha, czyli teraz wracam do mojej taty, do laboratorium teraz. May, ty też tam wracaj. Ciao. To idziemy do tata. O, jeszcze. Tata. Daj tego Pokédexa i Pokebola i możemy skończyć tą dyskusję.
<clears throat> Będziemy. I <clears throat> chciałem ją minąć, no. Grappling. Mama. Czekaj, May! May, May! Zostałaś... Nie wiem. Och... To jest Pokemon? To jest Pokemon! <laughs> Nie wiem, strzelam. Miążczyk, miążku, tam buty do biegania! A, to będziemy czytała instrukcję, no. No, jeszcze instrukcję. Możemy złapać pochienę. Pochienę. Gadamy z nim. Ja tu nie potrzebuję solucji, bo mi się akurat z głowy wiem wszystko, wygranie było małe i to nie jest trudne. Więc tak. Patrzcie, trener, trener. Cześć. Jestem Dzisiak. Ja z takim dzieckiem no nie przegram, to nie. La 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 la. Odcinek trwa jakieś 10 minut, może 9. Więc pomijam tego nasz trenera. Raz! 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 Wybaczcie mój fakt z takiego głupiego powodu. Ale Raz jest bardzo potężnym Pokemonem. Gdy wyewoluuje, nie? Tak jest bezużyteczny. Musi tego złapać? Kurwa, Ralfa, patrzcie, patrzcie, to jest Ralf. R, A, L, S, T, Ralf. Teraz jest trener Pokemon. No to fajnie wygląda. No teraz zmieniamy. Zobaczycie, że dla Ralfa podskoczył już poziom expa. Niestety do pomyłki. Bo jestem dzisiaj wściekła i mi się język plącze. Bo już teraz chyba piąty raz nagrywam. Cały czas odcinki były za długie, więc teraz skrócam odcinki do 15-20 minut. Czasem 25.
Więc się nie dziwcie jak ten. Jak że odcinki takie krótkie. Nie wiem jak Yudi nagrywał. Więc tak przy okazji polecam wam Yudiego i Endrixa. Na nich się wzorowałam, bo oni są prawdziwymi mistrzami Let's Play. To prawdziwi mistrze. No. Więc to już koniec moich poleceń. <clears throat> Wyczerpałam dzienny limit 20 powiedzeń na dzień. No, zbieramy dary. Pokemony je lubią. No więc tak, mamy Pokemony je lubią. Wtedy możemy mieć nawet Milotika. Milotic jest super Pokemonem. Sorry, że na razie <clears throat> omijam tego trenera. Wrócę do niego, tylko muszę Pokemony uleczyć. No i raz na razie bezużyteczny, bo ma tylko... Tylko ten Growl, który nic w sumie nie robi. Mam nadzieję, że Zygzagon mi bardzo nic nie zrobi. No, pięknie. Raz będzie dużo expa, a ja się pobawię. Zygzagon cudownie. Raz dziewczynką się cieszę, bo raz będzie taką kieruje i tak dalej, że po prostu nie pasuje dla chłopaków. Ups, już muszę zmienić. Torchica! Torchic, Torchic, Torchic! <clears throat> No i czy Ralph będzie piąty? Oczywiście, że nie. Przestań, Ralph. Szumisz. Nie lubię szumisz, jak brzydki. Patrzcie, jaki brzydki. Chodzimy po energii. Ten atak jest świetny, bo zwiększa naszą siłę. No. Nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Proszę, poznam jeszcze podmuch, to jest super atak. Zwłaszcza teraz, kiedy są te same pierwiastki poki. No, tak. Dobra, sorry, się włączam. Jeszcze musimy złapać Pokienę i Merida. Nie wiem, czy jeszcze już. Nie wiem, czy jeszcze jakieś, jakie miałam wcześniej.
Fantastic. Nie wiem, co napisałam nawet. Więc pogadamy i ja idę łapać Pokemona. Może czeka nas potem taka beznadziejna rozmówka. Zaraz naprawdę zakończymy, albo dojdziemy do pewnego miejsca i zakończymy odcinek. No co? Na rozmowy jest strasznie dużo czasu, a to jest niezbędne. Bo jeżeli by się nie rozmawiało, to by się nie miało w większości HM-ów terenów, nie? Nie, do Jimmy prowadzisz? Nie taką. Tak, twoja córka May. Też łodzi bzduli. Tak, pokaż mi, jak się łapie tego ralca, no. Te Pokemony głupie, no. Nie wiedziała, już mam jednego Pokemona, to nie jeszcze mi się więcej. Wow! On ma głos jak Ralph, nie? Ej. Ej, nie się. Beznadzieja. Mam nadzieję, że nie zawsze będzie tak łatwo. Trzeba je bardziej osłabić. <clears throat> Dobra, daj mi wyjść, ojcze. Ojcze. <clears throat> Sorry za moją obrzydliwą chrypkę. Ale to jest nieumyślony błąd. Nie wiem czasu? Rotot jest dobry. Ale nie wiem, czy połapać. Mogę teraz coś innego. Teraz dobra, możemy zaryzykować i go zrobić się uda. Się nie udało, więc łapiemy Pokemona i idziemy dalej. No teraz Ralph, nie? Jak ja wtedy szukałam Ralph, to nie było ich, ale teraz znaleźć Pokemona i nie ma Pokemona. Znalazłem tę łudnicę. Ja bym chyba wywaliła z gry. O, patrz. A ja chcę chłopca, bo to Pokemon musi być chłopiec, koniecznie. Chłopiec, były czwarty mele. I odcinka. Dobra, potem go zjemy. Gdzie To jest postać nie jest bardzo znana w tej serii. Ale to jest Scott. Bo się nie mylę. Musimy spotkać dwa Pokemony. Dwa. Aż dwa. Więc trochę to potrwa. Ojej. Wycofnę, zobaczcie. Zagram nieprzepisowo. No ale tak jest prościej. Aj. Dobra, zaryzykujemy tak z Pokemonem. A, udało się nawet. Nie, nie. No i teraz szukam Pokemona Mastera, który mi się przyda do walk z kamiennymi Pokemonami. Mówimy właśnie o tobie, Mary. Mary, Mary! Teraz będę też save'a. Ajdź. Mary tutaj jest strasznie słaby. W sensie na piątym poziomie. Ajdź. Zagadałam się, nie patrzyłam w ogóle na jego życie. No i teraz weźmiemy podmuch, bo on mi... No co wy? No jaj. Jego ubrano wersję mail. Dobra, ryzykujemy teraz. <clears throat> Czy mamy? Mamy Pokemona Marila! No tak, chcę dać imię. A, i tamtego nie nazwałam. Nieźle. Pokemon też nie nazwałam. No fajnie. Ale niedługo mu zmienię nazwę już, bo niedługo będzie koleś od zmiany nazw. No teraz z takim statkiem możemy się udać do walk Pokémon. Ty się bijesz? No bo zaraz ma być koniec odcinka. Więc ty musisz się streszczać, bo inaczej nie wyjdzie mi po prostu. Mam nadzieję, że ten odcinek teraz się załaduje, bo jak nie, to chyba rozniosę całe studio mojego dla właśnie mój pokój. To jest dla mnie makabryczne. Ja nie widzę jakiegoś godzinnego filmiku, tylko 27 minut, no weźcie no. Tak muszę się streszczać, bo zaraz mi minie 20 minut i będę wściekła. Więc już będę wszystko torcikiem walić i będzie szybko. Tak, pokonaliśmy drugiego. Ty masz Magikarpy same, to jest magiczna walka. Taka, że Magikarp to tylko pluska. Mam co zrobić.
No, bierzemy do chatki. Ups, to nie ma Kubusia Puchatka. Hej, dziewczynka. To jest już 20 minut nagrywania jakoś. Pogadamy z panienką, ona się nie lubiła. No i walczymy. Taka ładna. Lady Cindy, Lady Cindy, fajnie. I walczymy dalej. No <clears throat> Scratch. No i pięknie. Torchic jest maestrem. No i tu jest wejście do lasu, więc na razie nie będę wchodzić. To koniec. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę. Dobra, do następnego odcinka. Nara.